Wiele osób pytało się, jak grać E B R-em, czy mógłbym nagrać jakiś poradnik na ten temat. No i oczywiście, no widząc, że jest zainteresowanie, chcę zre- zrealizować taki film. Ale jako że nie czuję się w stuprocentowo kompetentną osobą, zaprosiłem gościa, którego nick pojawia się praktycznie w co drugim filmie, więc pewnie większość z was już wie, o kogo chodzi. Powiem tyle, że ma ponad tysiąc bitew na tym czołgu, trzy odznaki biegłości, więc wie na pewno, jak się nim gra mm, i zna na pewno go praktycznie na wylot. Cześć Tomek.
Siema, witam wszystkich widzów.
I zanim przejdziemy jeszcze do meritum, to pokrótce chcę wam powiedzieć, jak będzie wyglądała ta seria. Pierwszy odcinek dzisiejszy będzie z garażu, czyli pokrótce omówimy perki, wyposażenie, racje, dyrektywy, mm, czyli wszystko to, co należy zrobić w garażu, no żeby jak na, mieć jak największą skuteczność w bitwie. A później kolejne odcinki to będą na przykład pokazy, pokazywanie na W O T Taktiku jakiejś pozycji i później jakiś wycinek z bitwy, coś ten deseń, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Więc ja oddaję głos Tomkowi i słuchamy.
Dobrze, w takim razie ja proponuję zacząć od doboru perków. Jak wiadomo, E B R to jest light, więc perki są tutaj kluczowe. Tak naprawdę, jeżeli nie macie minimum dwóch perków, to moim zdaniem nie warto w ogóle wchodzić do bitwy. No, dlatego warto za-, zadbać o to, żeby załoga była odpowiednio wyszkolona. Jeżeli nie macie tych dwóch perków, no to powinniście moim zdaniem użyć podręczników, tak żeby mieć, zaczynać minimum trzeci perk. Bez tego lepiej do bitwy nie wchodźcie, bo będziecie tylko obciążeniem dla swojego teamu. No jeśli chodzi o dobór tych perków, yy, nie będę tutaj dzielił na pierwszy i drugi, bo oczywiście od razu musicie mieć te dwa. I są to podstawowe perki, czyli towarzysze broni na wszystkich załogantach. I kolejny perk to jest żarówa. I na trzech pozostałych załogantach kamuflaż. To jest obowiązkowe. No i na trzecim perku na dowódcy też musimy skończyć ten kamuflaż. To jest moim zdaniem najlepszy wybór i przy kolejnych załogantach już jest trochę więcej do wyboru. Jeśli chodzi o celowniczego, no to tam już na trzecim perku najlepiej tutaj jest wybrać strzał z biodra, bo wiadomo, na E B R-ze cały czas strzela się w ruchu, raczej się nie staje i warto zadbać o to, żeby te strzały wchodziły. Mm, kierowca mechanik. Tutaj jazda terenowa, gładka jazda albo kontrolowane uderzenie. To są takie trzy perki, które warto mieć. Tak do wyboru. Nie ma tutaj, który jest lepszy tak naprawdę.
No tutaj warto zaznaczyć jeszcze, że kontrolow- kontrolowane uderzenie, co może niektórych zdziwić, ale bardzo często właśnie na jakichś randomach czy C W kach przeciwników E B R chce się z wami zderzyć, licząc, że tego perka nie będziecie mieli. No i wiadomo, że on was zada, wam zada więcej niż wy jemu, więc po to ten perk, żeby tak, tak jakby skontrować y, jego chęci.
No tak, oczywiście. No, na randomach nie polecam ogólnie za bardzo taranowania, bo po tym można łatwo zginąć, ale na, na tarczach czy na C W jak najbardziej można czasami wymienić jeden za jeden E B R w ten sposób, co może być korzystne dla teamu, jeżeli to się w odpowiednim momencie zrobi. No i najbardziej bym wybierał wśród, wśród dwóch perków gładka jazda albo kontrolowane uderzenie. To są najważniejsze perki i jeszcze pozostaje tutaj radiooperator. A radiooperatorzy, no wiadomo, trzeba rozeznanie w sytuacji zrobić, żeby zwiększyć ten zasięg widzenia, bo na berze on jest naprawdę tragiczny. Oprócz tych perków, które wymieniłem, na dowódcy jeszcze robimy też kolejny perk pod zasięg widzenia.
Mm, czyli tam zwiat to się nazywa.
Mm, tak, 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 zwiat. Mm, to już na czwartym perku bierzemy zwiat. Potem możemy wziąć naprawę, żeby się szybciej naprawiały kółka. No i na szóstym perku ja mam jeszcze tutaj gaszenie pożaru. Można też sobie wybrać perk. Na dowódcy to by było na tyle. Jest fajny perk na radiooperatora. Wyznaczony cel. Sprawia, że pojazdy są widoczne dwie sekundy dłużej. To jest bardzo ciekawe, bo to naprawdę pozwala czasami nieźle outspotnąć E B R-a. Każdy sobie zawsze liczy do dziesięciu, jak dostanie spota po strzale, a jeżeli macie tego perka, to przeciwnik nie świeci się dziesięć sekund, tylko dwanaście. I przez to czasami wjeżdża na spocie do pasywa i przez to drużyna może go łatwo zniszczyć. To jest taki dwieście I Q perk, polecam go. Sam go nie mam, więc sobie często biorę właśnie dyrektywy, które go dają. I to było moim zdaniem na tyle, jeśli chodzi o załogę. Moglibyśmy teraz przejść do wyposażenia, które również jest bardzo ważne. Mm, tak naprawdę na E B R-ze są dwa różne zestawy grywalne. Każdy z nich zawiera wentylację i optykę. To są obowiązkowe rzeczy. Trzeba po prostu zwiększyć zasięg widzenia maksymalnie, żeby osiągnąć te czterysta czterdzieści pięć metrów minimum. No i trzeci moduł, tutaj jest wybór, dosyłacz, jeżeli chcemy grać tylko randomy. Jeśli chcemy mieć na przykład E B R-a takiego typowego podnatarcia tylko, no to tam fajnym wyposażeniem też jest stabilizator. Bo jednak E B R-em raczej nie strzelamy co dziesięć sekund, z reguły jest to powiedzmy strzał na pół minuty, gdzieś tam w ruchu strzelamy i wtedy warto mieć tą stabilizację jak najlepszą. Mm, no i oczywiście wskazane są tutaj fioletowe moduły. Ten dosyłacz albo stabilizator to niekoniecznie, bo one mało dają, ale konieczna jest, y, optyka fioletowa. No i wentylacja też. No, w pierwszej kolejności należy kupić zdecydowanie optykę. Jako drugi moduł fioletowy kon-, kupujemy wentylację, a jeżeli już naprawdę macie nadmiar obligacji, to możecie kupić sobie trzeci moduł, ten dosyłacz albo stabilizator. W zależności od tego, czy chcecie mieć E B R-a pod randomy, czy pod C W-ki. Ja na przykład jeżdżę z dosyłaczem.
Ale stabilizator też jest sensownym wyborem. Mm. No i jeśli chodzi o pociski, tutaj często się spotkałem z takim zestawem, że ktoś wozi połowę, powiedzmy, hitów, połowę H E ków. Moim zdaniem nie jest to dobry wybór, mm, bo po prostu te hity nie zawsze się sprawdzą. Czasami trzeba E B R-em, jak mamy low H P, trzeba czasem coś przesnajpić i te A P C R-y wtedy do strzelania na duże odległości w ruchu są bardzo przydatne. No, A P C R-ami pewniejsze tak naprawdę pestki wchodzą nawet w nich z tych hitów, bo po prostu są za wolne. Wtedy z prawego, wiadomo, często się E B R-em zaznacza i wtedy hitem bardzo ciężko trafić, bo po prostu ten pocisk za wolno leci.
No albo może siąść na pancerz warstwowy przy objeżdżaniu na przykład od boku.
Mm, dokładnie, dokładnie, bo też często objeżdżamy.
Więc wtedy A P C R-y są zdecydowanie lepsze.
Tak, to oczywiście nie oznacza, że w ogóle mamy nie wozić tych hitów, bo no, hity też się czasami przydają. Przykładowo taka sto czterdzieści, teoretycznie jest to czołg bez pancerza dla większości czołgów na kadłubie, ale E B R-em go od przodu no, no po prostu nie przebijemy z A P C R-ów, bez sto dziewięćdziesiąt penetracji to raczej nie wystarczy. Więc jeżeli chcemy jakiegoś meda strzelać dziewięćset siedem, sto czterdzieści, coś takiego, no to musimy mieć hity wtedy, żeby mieć pewne pestki, żeby koniecznie przebić czołg. No i ja tutaj preferuję taki układ, ja sobie wożę osiemnaście A P C R-ów, dziesięć hitów i osiem H E ków. Myślę, że taki dość uniwersalny dobór tych pocisków. Można sobie postrzelać zarówno w ciężkie czołgi, jak i lekkie.
Tu bardzo ważną rzeczą jest yy, tak jakby zmiana tych pocisków na bieżąco, czy żebyście nie jeździli całej bitwy na przykład tylko na E P C R-ach, bo tutaj dużą zaletą są H E ki, które mają sto pięć milimetrów penetracji, że na przykład wiele, praktycznie każdy czołg od tyłu, a dużo czołgów od boku jesteśmy w stanie przebić. Jak taka penetracja nam wejdzie nawet za te sześćset damage'a, no to robi różnicę z porównaniem do tam czterystu na A P C R-ach, więc bardzo ważne jest to, żeby świadomie w czasie bitwy po prostu dobierać, z którego pocisku strzelamy. To tak tylko dopowiem.
No tak, dokładnie, dokładnie. Jeśli, e, też te H E ki nie tylko damage dają, ale też bardzo dużo modułów potrafią zniszczyć. To jest dodatkowa ich zaleta.
No właśnie, a propos pocisków, to jak mamy przeciwnika E B R-a, to lepiej z H E ków, A P C R-ów strzelać, jak ty to widzisz? To też może być ciekawe pytanie, chociażby pod natarcia, kiedy spotykamy przeciwników E B R-a na otwarciu.
E, No ja to po prostu dostosowuję do sytuacji. Jeżeli wiem, że będę mógł się ulać po prostu na przeciwnika, powiedzmy przeskoczyć przez jakiś wał i pojechać po niego, strzelić z dziesięciu metrów, to wtedy ładuję odłamkowo burzący pocisk, ale jeżeli jest to takie bardziej defensywne otwarcie, w którym będę dalej od przeciwnika i wtedy muszę na przykład ręcznie celować, a nie z prawego, no to wtedy lepiej mieć zdecydowanie A P C R-a. I po prostu trz-, najlepiej oszacować sytuację, jak daleko będziemy od przeciwnika. Jeżeli będziemy powiedzmy sto metrów od niego, no to wtedy zdecydowanie A P C R-y, żeby trafić w niego w ruchu. To jest taki mój wybór. No i materiały eksploatacyjne. Tutaj, żeby nikomu przypadkiem nie przyszło do głowy jeździć na gaśnicy, ani na rękawie, ani na automacie. No, muszą być koniecznie. Mocna kawa to się nazywa, czyli no, rasy bojowe. To musi być, bo bez tego po prostu nie osiągniemy maksymalnego zasięgu widzenia. A to jest najważniejsza rzecz na czołgu lekkim. Mm. Tak się akurat składa, że jeżeli mamy wszystkie moduły zwykłe i do tego założymy właśnie mocną kawę, to idealnie osiągniemy czterysta czterdzieści pięć metrów, pod warunkiem, że mamy też te, te dwa perki na dowódcy jeden i jeden na radiooperatorze, pod spota te perki i wtedy jest wszystko ok, mamy maksymalny zasięg widzenia, ale większy nie zaszkodzi, dlatego wskazane są fioletowe moduły. No i wiadomo, apteczka, zestaw naprawczy, jakie tam chcemy. No i jeszcze ostatnia rzecz, która pozostała, czyli dyrektywy. Też w sumie bardzo ważna rzecz na E B R-ze. Możemy tutaj naprawić po prostu te rzeczy, których nie zrobiliśmy sobie perkami. Przykładowo, jeżeli nie macie zrobionego kamuflażu, to możecie sobie wziąć naturalne maskowanie. Mm. Ewentualnie tutaj też skupienie na celu, to co Wam polecałem, daję dwie sekundy dłużej, spotowanie przeciwników. No i też dyrektywy to są te, dla załogi to te dwa polecam, naturalne maskowanie, skupienie na celu, gaszenie pożaru tak nie za bardzo, raczej nie. Można zaryzykować i jechać bez tego gaszenia. No i dla wyposażenia dyrektywy, no to tutaj do wyboru, no, dosyłacza zdecydowanie nie polecam, bo nie jest to wcale ważne na E B R-ze. Czyszczenie wentylacji albo kalibracja optyczna. Możemy tutaj sobie fioletowy moduł zastąpić taką dyrektywą, po prostu na optykę wrzucić. Często się dostaje za linię frontu, czy za jakieś tam różne eventy te dyrektywy. Pewnie każdy ma tego dużo w garażu, a niekoniecznie każdy używa. I warto, żebyście właśnie z tego korzystali. Możecie sobie zobaczyć po prostu, których dyrektyw macie dużo i na tej dyrektywie jeździć. A jeśli chodzi o C W-ki, no to najlepiej po prostu wentylację albo kalibrację optyczną. To są najlepsze dyrektywy pod E B R.
No i chyba w ten sposób wszystko omówiliśmy, jeśli chodzi o wyposażenie na E B R-ze.
No tak tylko jeszcze dla naprawdę świeżych graczy, tak tylko powiem, żebyście założyli kamuflaż na E B R-a. Myślę, że to jest rzecz trywialna, ale tu warto wspomnieć, że jednak <laughs> kamuflaż tutaj to jest rzecz obowiązkowa.
No tak, oczywiście.
Nawet choćbyście mieli kupić za golda, czy tam za jakieś kredyty co jakiś czas, zdecydowanie y, trzeba go mieć. To daje tam ileś tam procent na każde sto metrów. Więc to jest bardzo ważne.
Tak, tak. No, żebyście też farbami nie malowali czy coś, bo to nic nie da. Tylko normalne kamuflaże.
Dokładnie. Mm, dobra, myślę, że w sumie na ten odcinek garażowy to tyle. E, o wszystkim praktycznie Tomek powiedział, za co mu naprawdę dziękuję. E, wyczekujcie dalszych odcinków, jeszcze z Tomkiem ogarniemy, mm, jak to dokładnie zrobić, żeby wam najlepiej pokazać. Czy to jakieś wycinki z bitew, czy to na treningówce, mm, to jeszcze ustalimy. E, no i na ten pierwszy odcinek to byłoby na tyle. Dzięki Tomek.
No, dzięki, nie ma za co.
E, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!